Gość Radia Jard.
Julia Łata, dzień dobry. Gościem Radia Jard jest profesor Dorota Mozyrska, dziekan Wydziału Informatyki Politechniki Białostockiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani profesor, jutro w klubie FAMA w Białymstoku już po raz kolejny odbędzie się kawiarenka naukowa. Jaki będzie temat przewodni tego wydarzenia?
Tym razem stawiamy na połączenie technologii AI, GIS-ów, czyli informatyki z grubsza i przyrody. Będzie Puszcza Krzemowa. Puszcza Krzemowa, a w szczególności o tym, jak technologie AI i GIS wspomagają ochronę przyrody.
No właśnie, właściwie o to chciałam zapytać, gdyby pani mogła nam uchylić rąbka tajemnicy, w jaki sposób sztuczna inteligencja jest wykorzystywana, żeby tę przyrodę monitorować i chronić?
Ogólnie pewnie może być wykorzystywana w różnorodny sposób i co osoba, co naukowiec, co ekosystem, możliwości są ogromne. Natomiast te szczególne sposoby przybliżą nam nasi prelegenci. Będzie o AI w technologii Trapper, czyli o fotopułapkach, i technologii GIS, czyli o takim planowaniu przestrzennym.
Kim będą w takim razie ci prelegenci?
Jednym z prelegentów jest pan Piotr Tynecki i pan Piotr będzie mówił właśnie o fotopułapkach, jest współautorem takiego systemu fotopułapek w Puszczy Białowieskiej, także opowie bliżej tak AI informatyki. I drugim prelegentem jest Jakub Bubrowski, nasz absolwent Wydziału Informatyki, a także doktorant Szkoły Doktorskiej PB, który będzie mówił o technologiach GIS i w połączeniu jakby z przestrzenią lasu, z przestrzenią przyrody.
Myślę, że nie wszyscy mogą wiedzieć, gdyby mogła nam pani wytłumaczyć, na jakiej zasadzie działają fotopułapki.
To jest akurat Trapper AI. To jest specyficzny system, który pomaga monitorować ruch zwierząt w puszczy, czyli jak zwierzątko zbliża się do kamery gdzieś schowanej na drzewie, to robione jest mu zdjęcie bądź nagranie. Potem te zdjęcia są oczywiście, czy nagrania analizowane, co pomaga jakby sprawdzić ruch zwierząt w puszczy i w lasach około, w okolicy puszczy. Też można planować w ten sposób korytarze przemieszczania się zwierząt, jak one się przemieszczają, gdzie są, ewentualnie jak zapobiegać jakiemuś zagęszczaniu się zwierząt.
A dużo jest takich fotopułapek tutaj u nas w podlaskich lasach?
No to myślę, że tutaj pan Tynecki powie, bo tego nie wiem.
Aha. A systemy informacji geograficznej, na jakiej zasadzie to działa?
System informacji geograficznej, czyli popularna nazwa GIS, to taki aspekt łączący planowanie przestrzenne czy zasięg geograficzny też z technologiami. Akurat na prelekcji pan Jakub Bubrowski też opowie w aspekcie zwierząt i analizie migracji zwierząt, monitoringu też jakości środowiska, wykrywaniu zmian w pokryciu terenu, czy też w ogóle zarządzania takiego kryzysowego terenami lasu, czyli planowanie geograficzne.
Do kogo skierowana jest ta kawiarenka naukowa? Czy to tylko do osób, które fascynują się tego typu rozwiązaniami, jak również łączą to z miłością do przyrody?
Myślę, że do wszystkich możliwych zainteresowanych. No, ideą kawiarni naukowej jest wyjście ogólnie do społeczeństwa i zachęcenie o tym, żeby nie tylko mówić w sposób bardzo ogólny o technologiach, o AI, ale również zobaczyć przykłady, takie prawdziwe przykłady zastosowań. Prelekcje będą prowadzone w przystępny sposób, potem można będzie podyskutować zarówno z prelegentami, jak i obecnymi uczestnikami kawiarni.
Gdyby ktoś jeszcze się wahał i zastanawiał, czy warto, czy nie warto, to jakby tutaj pani zachęciła, przekonała tych niezdecydowanych?
Absolutnie warto, bo można to połączyć z bardzo ciekawymi wiadomościami, które uczestnicy usłyszą, ale też spokojnie porozmawiać, wypić kawę. Kawa jest included.
Czy to spotkanie jest otwarte dla wszystkich, czy jakieś wejściówki obowiązują?
Spotkanie jest otwarte, nie wymaga żadnej rejestracji, po prostu przychodzimy. Powiem tylko, że mamy przygotowanych 100 bilecików na kawę i ciastko. Wszystko jest za darmo.
To jeszcze tak podsumowując wszystko, gdzie, o której to się wszystko odbędzie?
26 marca, czyli ta najbliższa środa, jutro, godzina 18, kawiarnia Fama w Białymstoku.
Dziękuję ślicznie za rozmowę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
A naszym gościem była profesor Dorota Mozyrska, dziekan Wydziału Informatyki Politechniki Białostockiej, która organizuje w klubie FAMA kawiarenkę naukową. Ta najbliższa będzie dotyczyła Puszczy Krzemowej.
Gość Radia Jard.